Trochę hałasu. Trochę hałasu, moi drodzy. Czy to jest Altis? O ja. Wiecie co? Niby do wody to nie, nie fajnie, a z drugiej strony jak będzie tu... Widzę jakiś samochód tam. Dostawczak, pewnie mi go ktoś podpieprzy. Chociaż nikt tam nie leci. I to jest dobry znak. Polecimy do dostawczaka, bierze... Kurde, już tam ktoś leci do tego dostawczaka. Ah. Pierwsze co to do, do, po dostawczaka pobiegł. Też bym tak zrobił. No. Wysadzi go czy nie ta mina? O fuck. Tu jest. Nie umie strzelać. Dobra, spadam stąd. <laughs> Myślałem, że go zamknę w tym kościele tą miną, by była beka. E, trochę słabo wyszło. Ale nic. Niech się leszczyk goni, kurde. Widzieliście, co mu porobiłem? Pistolecikiem to se może, kurde, zaraz tam się po niego wrócę. Będzie mnie jeszcze przepraszał. Będzie mnie jeszcze przepraszał. Koleś, leszczyk. Tu nic nie ma, tu już chyba ktoś był, wiecie. Tak. Masakra, trzeba, nie wiem, wzdłuż wody chyba biec, jakąś motorówkę poszukać. Nic innego nie zrobimy.
Ja, jest ponton, dobra, zajebiście. Bierzemy ponton i siu, nas nie ma. Problem polega na tym, że tu za bardzo nie ma dokąd płynąć, nie? A do Kalitei chociaż popłyniemy, może tam coś będzie. Pamiętasz? Coś pamiętam. Wiem, co mi zrobiłeś. Pamiętam. <laughs> Pamiętam tego typa, kurde. W końcu na shorty nie trafiło, nie? Bo to mi się gdzieś tam w archiwum utknęło. Dobra, płyń do motorówki. So. Plecak mi wystaje. Kurde, który dziś jest? Kiedy ja faktury muszę wystawić? O ja... Dobra. Będziemy się bawić w poniedziałek. Uuu. Mógłby tu coś zrzucić obok mnie. Hmm. No szkoda. A jest kierowca. Gdzie się earplagi podziały? Nie można już ich wsadzić do uszu? Na czym polega ta gra? No, że trzeba przeżyć. To jest czterdzieści czy trzydzieści osób na serwerze i oni się wszyscy zabijają i my musimy wszystkich pokonać.
Tam co za baza wojskowa jest? O, jest. Przylądek Zefir. Jak? Zefiris. Tam też jest. A to dziwne, nie wiedziałem, że tam jest jakaś baza. Zorganizujcie sobie na roku potyczkę w tą grę. No za dużo chętnych to by nie było pewnie do army. Tak ciężko Battle Royale w trzy osoby robić. Pewnie Yuhi by był chętny, High Styled. Nie wiem, kto tam jeszcze farmę gra. Chyba nikt. Może Żmiju, Goniu. Izak ostatecznie, bo też tam gdzieś armę ma. I to był cały, cały Jarok, który gra w armę. No i co? Wiecie co, ja tam podjadę, ale nie wiem, czy to ma sens. Znaczy podpłynę. No to już pewnie ktoś był w tej wieży, tak czy siak. A najwyżej się przebiegniemy resztę pieszo. Dobra, w dupie cię mam, łódko. Nie chcesz zgasić silnika, to biegnę. Czy tą ekipę, którą ten... No nie wiem, bo ja, wiesz co, Bulion, ja nie wiem, z czym się te ekipy wiążą. Czy na przykład jak jestem w tej ekipie, to... Nie wiem, ludzie mogą do mnie pisać na priv, albo wiesz, dołączać do moich gier nieproszeni, albo coś. Chodzi o prywatność, jaka tam jest. Jak to tylko jest, że jest grupa i ten, to niech se będą tam wszyscy. A jak to, nie wiem, jakieś dziwne rzeczy później się będą dziali, działy na moim streamie, że mi kurde ludzie będą wbijać, pisać, nie wiadomo co to, no i ja z niej wyjdę nawet.
A, gówno, tu nic nie ma, no zajebista bieda. Aż zaśmierdziało, kurde, biedą. Ta łódka przypłynęła, czy jest jeszcze? Dobra, popłyniemy trochę głośno, bo mi się nie chce ściszać. Serwer padł? A nie. Przez chwilę serwer padł. Dobra, jednak ściszę, bo to kurde. Ja coś mam z netem, czy serwer pada? A nie, wszyscy tracą połączenie. No i co? No nie mówcie mi, że padnie serwer. A nie, nie padł. Zajebiście. Może najgorsze jest z tym dźwiękiem. Ciekawe ile ludzi zostało. No, zajebiście cztery osoby. Nie, no to pierdolę, wiecie, to trzeba wyjść z tego. To nie ma sensu takie.